Mokre łapska, witam Państwa serdecznie. Zanim zaczniemy, mała dygresja. Takie zdanie, które wszyscy znamy: jeżeli się nie rozwijasz, to się cofasz. Ja również chciałbym swój kanał rozwinąć. No, kombinuję jak mogę, różnych rzeczy chciałbym spróbować. Dziś po raz pierwszy w historii film ze scenariuszem, z napisanym tekstem oraz czymś w rodzaju lektora. Także nie spamuję. Wish me luck. Zobaczmy, jak mi poszło.
Witajcie, film kręcę, bo miałem nie kręcić, ale sam się nie ukręci, to kręcę. Potem będą już same bzdety. Przechodząc do wspomnianych bzdetów. W okolicy końca maja wygrzebałem tego śmiecia, co to stał na balkonie przez ćwierć wieku, nie wiadomo po kiego grzyba. Akwarium to duże słowo, bo ma ono ze 30 lat i jest w stanie pomieścić całe 2,7 litra wody. Nawet chomika w tym się nie da utopić. W tym czymś circa 28 lat temu trzymałem bojownika. Bez filtra, bez grzałki, o tubifeksie i wodzie, za to trawka nieźle rosła. Trawka, bo wtedy jeszcze nie było walisnerii. Była trawka. Betta splendens też jeszcze wtedy nie było, były tylko bojowniki syjamskie. Kiedyś były czasy, teraz nie ma czasów. Nieszczęśnik nie wydawał się narzekać, dopóki nie fiknął. Minęło kilka kadencji i ten mały pierdziel doczekał się nowej misji. Misja ta to utrzymanie przy życiu bliksy i rotali, które zajumałem w Białymstokie, do momentu, w którym nie założę czegoś bardziej cywilizowanego. Podłoże to ziemia z biedry na to żwir bla bla bzdety bzdety. Znamy ten temat. Niestety początkowo zalałem to kranowitem, a rośliny rosły słabo, wyszły blokady blyksa, prawie zdechła rotała jakoś, jakoś krzywo prosto byle ostro. Później oba badyle trafiły do Tropicka, gdzie pięknie rosną pod śpiworkiem z glonów.
W międzyczasie dostałem od kolegi spod ukraińskiej granicy pudełko po rowerku dziecięcym, a w nim aż za dużo tego towaru. Nie cały zużyłem, ale że szkoda było wyrzucić, to powbijałem na pies to jebał, postawiłem na parapecie i zapomniałem. Dopiero niedawno spod pryzmy zielonego syfu zaczęły ładnie odrastać Heteranthera zosterifolia Ludwigia repens, Hydrocotyle tripartita Japan i Pelia. Podmian nie robiłem, jedynie dolewki z konewki przy podmianach z Tropicka. Dziś mnie ukuło w rozumek. A może by to podmienić, lekko podciąć, coś dosadzić i ogólnie to posprzątać? Że Ludwigia fajnie wyrosła ponad taflę wody, to mnie nie dziwi, ale że hetera tak zaiwania, to dla mnie, ej, no hello. Nigdy nie miałem, a wydawało mi się, że to trudny badyl. Usunąłem trochę pelii, dosadziłem Ludwigię Mini Red i mam nadzieję, że ta też wygramoli się ponad taflę. Choć Mini Red już łatwa nie jest. No modelka w Dubaju to nie jest. Trzeba się trochę postarać. Parametronów nie znam, choć woda z Tropicka ma GH6 sporo żelastwa i ustawione stosunki wapienia magnesiku i potasiku, co to mokry na samą myśl o nim moczy wszystko w koło. Reszty nie patrzyłem. Baniaczek oddżumił się sam, mimo że stoi na parapecie nieosłonięty przed mocą kosmosu. Niesikany był. W taki mały trudno trafić, a sam jakoś dojrzał. Teraz niech wraca na parapet i nawet mnie nie. No, podobało się? To trudno. Nie podobało? Też dobrze. A teraz wierszyk. Na górze róże, skończyły mi się fajki. Drogie dzieci, koniec bajki.